To starcie przejdzie do historii. Dwóch ludzi, dwa światy, dwie wizje Polski. Z jednej strony Lech Wałęsa, symbol walki z komunizmem, laureat Pokojowej Nagrody Nobla, człowiek, którego twarz zna cały świat. Z drugiej Karol Nawrocki, prezydent nowego pokolenia, historyk, który mówi o prawdzie bez tabu, nie bojąc się podważać starych mitów. Od miesięcy między nimi iskrzyło. Ale ostatnie wydarzenia sprawiły, że ten konflikt eksplodował z całą mocą. Wałęsa uderzył pierwszy i to bez litości. Nazwisko Nawrockiego padło w jednym zdaniu z określeniem brudny życiorys. To nie była polityczna aluzja. To był cios w samo serce reputacji urzędującego prezydenta. Ale wtedy stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Karol Nawrocki nie tylko odpowiedział. On rozjechał Wałęsę publicznie, z zimną precyzją, w miejscu świętym dla Solidarności. Tam, gdzie zaczęła się wolność, padły słowa, które mogły ją na nowo zdefiniować. Zostańcie do końca, bo w tym filmie ujawnimy całą prawdę o tym starciu, kulisy politycznej zemsty i ukrytą wojną o pamięć, jaka dziś rozdziera Polskę. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy! Wszystko zaczęło się w studiu T V P Info. Lech Wałęsa, bez ogródek, bez dyplomacji, wypalił. To, co o nim wiadomo z mediów, wystarczy, by powiedzieć, że jest brudny. Padło nazwisko Karola Nawrockiego. Dziennikarz oniemiał, publiczność w sieci eksplodowała. Tak ostrego ataku nie słyszano od dawna. Wałęsa nazwał życiorys Nawrockiego gorszącym, dodając, że tacy ludzie nie mogą wychowywać młodych patriotów. Dla wielu to był szok, ale też znak, że Wałęsa wciąż walczy o swoją legendę, bo przecież środowisko Nawrockiego, dawny I P N, historycy Cenckiewicz i Gontarczyk od lat piszą o dokumentach, które mają obalać mit nieskazitelnego bohatera z Gdańska. Wałęsa posunął się jeszcze dalej, zaatakował Sławomira Cenckiewicza, twierdząc, że podrobił całą dokumentację i że kiedyś zostanie rozliczony. W tym samym zdaniu padło nazwisko Nawrockiego, jakby miał być częścią tej samej antywałęsowej intrygi.
Odpowiedź Nawrockiego. Publiczny nokaut. Kilka tygodni później, pod koniec sierpnia, Gdańsk. Uroczyste obchody rocznicy porozumień sierpniowych. To miejsce, symbol narodowej jedności i buntu przeciw komunie, tym razem stało się areną cichej wojny o pamięć. Na sali działacze Solidarności, politycy, historycy. Wszyscy czekali, czy Nawrocki odniesie się do słów Wałęsy. I wtedy stało się. Z kamienną twarzą, spokojnym tonem Nawrocki powiedział słowa, które rozległy się jak grzmot nad Gdańskiem. W tej historii jest też przewodniczący Solidarności, Lech Wałęsa, o którym nie możemy zapominać, bo poddalibyśmy się historycznej amnezji. Był przewodniczącym Solidarności. Ale nikt nie zabroni nam opisywać rzetelnie i mówić prawdę, kim był Lech Wałęsa. Nie było krzyku, nie było emocji. Była chłodna pewność i moc przekonania, która przebiła wszystkie wcześniejsze ataki. Publiczność oniemiała. To było jak symboliczne zdjęcie aureoli z głowy Wałęsy. Po latach politycznych kłótni to właśnie tu, w sercu Solidarności, padło zdanie, które może na zawsze zmienić sposób, w jaki Polacy patrzą na swoją przeszłość. Dziękczynienie i prowokacja. Nawrocki poszedł dalej. Publicznie podziękował Sławomirowi Cenckiewiczowi, historykowi, którego Wałęsa oskarżał o fałszowanie akt S B. Nazwisko Cenckiewicza padło jako przykład rzetelnej pracy historycznej i odwagi w mówieniu prawdy. To było jak celowe włożenie palca w ranę. Zgromadzeni na sali wiedzieli, że to nie przypadek. To była jawna demonstracja siły. Nawrocki pokazał, że nie cofnie się przed niczym. Że nie pozwoli, by historia była pisana tylko przez tych, którzy chcą ją wybielić. I że nawet legenda Wałęsy nie jest ponad krytykę. Ta konfrontacja to nie tylko spór dwóch ludzi, to wojna pokoleń, wojna narracji, wojna o duszę polskiej historii. Z jednej strony Lech Wałęsa, człowiek, który dla wielu jest wciąż ikoną wolności. Z drugiej Karol Nawrocki, który twierdzi, że bez prawdy, nawet tej najtrudniejszej, nie ma wolnej Polski. To zderzenie jest brutalne, emocjonalne i dla wielu niewygodne. Bo jak mówi sam Nawrocki, wolność bez wartości jest pustą formą. Czy więc Polska jest gotowa na nową wersję swojej historii? Czy jesteśmy w stanie spojrzeć w lustro, wiedząc, że nawet nasi bohaterowie mieli ciemne strony? Ta sprawa nie ucichnie. Bo każde wystąpienie Wałęsy, każdy wywiad Nawrockiego to kolejny rozdział w tej bezlitosnej wojnie o pamięć.
I jedno jest pewne, po tym, co się wydarzyło w Gdańsku, mit Lecha Wałęsy już nigdy nie będzie taki sam. A wy po czyjej stronie jesteście? Po stronie legendy, która stworzyła Solidarność, czy prezydenta, który odważył się mówić prawdę, mimo że wszyscy każą milczeć? Piszcie w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie, żeby Polska przestała bać się własnej historii. Subskrybujcie kanał, bo już w kolejnym materiale ujawnimy kulisy politycznej wojny Wałęsy z I P N-em, o których media milczą.
Nie zapomnij zasubskrybować.